Teraz przedstawiam Państwu pana, który jest alfą i omegą od geodezji. Bardzo proszę się przedstawić i powiedzieć, co może przyciągnąć młodzież, jaki sprzęt, skąd się wziął i dlaczego to jest takie fajne. Proszę.
Dzień dobry, Michał Przygoda. Rzeczywiście nie jestem alfą i omegą, ale jestem nauczycielem geodezji w tej szkole. Tachimetr elektroniczny, urządzenie, które mierzy kąty, odległości, ale również służy do wyznaczania projektów w terenie, projektów budynku, nie wiem, tras komunikacyjnych, wodociągów, dróg, autostrad, wszystkiego. Oprócz tachimetrów mamy w naszej szkole pięć odbiorników G N S S, popularnych G P S-ów, mamy ploter, mamy po prostu świetnie wyposażoną pracownię. Dzięki bardzo, bardzo wielu projektom unijnym, no, mogę oszacować, że, że koszt te, tego sprzętu, czy właściwie wartość to jest około, myślę, dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Mamy się czym pochwalić i to, to, co bardzo ważne, dzisiaj firmy znowu dzwonią do naszej szkoły, oferują pracę na wakacje. Nawet druga klasa już miała w tym roku cztery tygodnie ćwiczeń, przepraszam, praktyk zawodowych i, i młodzież wróciła bardzo zadowolona, jak i również zadowoleni są pracodawcy i, i, i już zapraszają naszych uczniów i myślę, że to jest najważniejsze.
Dziękujemy panu za przedstawienie. No, chyba tym sprzętem i tym projektem unijnym to chyba wszyscy zostali no nie tyle zaskoczeni, co zaproszeni, żeby to sprawdzić, ucząc się w tej szkole. Z mechatroniki. Tak, bo ty jesteś na mechatronice, a nie, wy, wy
Elektronik. My jesteśmy mechatronicy.
My jesteśmy na mechatronice.
jesteś... Czy na przykład sprzęt, który tam jest, to wam odpowiada, czy nie odpowiada?
Sprzęt to jest aktu ak ak aktualnie sprzęt jest bardzo
Sprzęt jest nowoczesny.
Bo to jest ten unijny, tak?
nowoczesny. Tak.
Za, za unijne te
Mhm.
Między
środki i
Tak, właśnie sprzęt jest
innymi.
tak dalej.
fajny.
Aha, dobra.
Praktyki też są fajnie zorganizowane.
O, no i mówcie o tym właśnie, to trzeba mówić. Praktyki są zorganizowane z tego, co mówiła pani Barbara, to, to w Bolonii w tej chwili.
Tak, tak. No właśnie do Włoch mieliśmy jechać, jakby nie to, że był koronawirus, tak, ale chodziło mi o praktyki w C K Z i w C K P.
No i bardzo fajnie. Mhm. No pandemia, no. No dokładnie. Też bym tam była. Mhm.
My, co prawda, ty też chodzisz do C K Z u, prawda, na praktyki?
Na przechodniej na przykład. No będę miał praktyki.
No to tak, to my jesteśmy wszyscy z C K Z u, w C K P nie do końca wiemy, jak jest, ale z opowieści wiemy, że jest po prostu bardzo
Mhm.
Ale wiesz, że to jest to samo.
okej. Nie, C K P to jest to, co jest obok naszej szkoły, a to C K Z u to tam na Katedralnej.
To samo chyba zaraz.
No to może przedłużenie. Dobrze, a czy, czy te praktyki to rzeczywiście są praktykami, czy wy z tego coś skorzystacie, czy to jak było nie, nie kiedyś, że siadaj tam, siedź w kącie, nie wyłaź, bo cię, bo cię roz, suwnica rozjedzie.
Korzystamy, dużo się uczymy. Nie, nie, to my dużo rzeczy tam się uczymy, dużo rzeczy nam pokazują.
Mhm. Ale możecie sami coś robić tam też?
Tak, tak.
Tak, tak, robimy normalnie na tokarkach. Tak naprawdę w sumie większość rzeczy tam robimy sami. Nauczyciel nam tylko
Więcej, tak.
Mhm.
pokazuje, jak mamy to zrobić i proszę.
Podstawy nam pokazuje, a resztę to mówi, żebyśmy
Dokładnie.
Mhm.
y, z tą wiedzą robili dla nas ciekawe rzeczy po prostu.
Mhm. No to jest fajnie. A co ciekawego w elektronice się dzieje?
Wykonujemy różne ćwiczenia praktyczne.
Ale słuchaj, że ci wejdę w słowo, czy na przykład jak są prace dyplomowe, to czy wy robicie coś dla szkoły, czy dla siebie, czy tak sobie amuzą?
Obecnie już nie ma prac, prac dyplomowych, tylko są egzaminy zawodowe zamiast tych prac.
Nie ma już.
Dokładnie.
Mhm.
Ale też wykonujemy różne...
Ale jakieś praktyczne rzeczy wykonujecie na tym egzaminie?
Mm, Tak, tak, tak. Są, są egzamin podzielony jest na dwie części, na część praktyczną i teoretyczną.
Ale wcześniej czy w trakcie egzaminu?
Na części praktycznej wykonujemy różne zadania właśnie,
Mhm. Na przykład jakie?
na przykład y, instalacje domofonowe, instalacje dozoru,
Mhm.
My akurat robimy różne układy.
alarmów, y, tym podobne rzeczy, monitoringu wizyjnego.
Mhm. No, czyli jest co ciekawego powiedzieć o szkole. No bo kiedyś pisało się pracę dyplomową bardzo poważną w postaci pisemnej i jakieś, no na przykład była e, nagłośnienie internatu w Bursy aktualnie, coś co kiedyś było niedostępne w ogóle.
Jasne.
My mieliśmy jako jedni chyba z pierwszych w Częstochowie. Że... A co jest takiego naprawdę fajnego, co was przyciągnęło tutaj?
Mhm.
Nie to, że wujek kazał, czy, czy mama kazała, bo też chodzili do tej szkoły, tylko co was, co was przyciągnęło?
Mhm.
Czy kolega szedł do tej klasy, czy jak?
No, mnie akurat najbardziej przyciągnął kolega, który jest ode mnie rok starszy i też chodzi na mechatronika.
Mhm.
Yy, I po prostu powiedział mi, że no, że jest taki fajny kierunek, mniej więcej opowiedział, jak to jest o szkole i on mnie najbardziej zachęcił.
Mhm.
No i też fakt, że mechatronik jest właściwie u nas, a poza tym w Tarnowskich Górach, gdzieś za Lublińcem chyba, czy w Lublińcu, więc no mechatronik to jest taki niespotykany zawód i dlatego też nasza klasa jest tak oblężona, bo na przykład w mojej klasie są trzydzieści dwie osoby, a w Patryka dwadzieścia siedem.
Mhm. Dużo tego nie ma, tak.
dwadzieścia siedem.
No to też, też.
dwadzieścia siedem, no to.
A ciebie też kolega przyciągnął, czy sam przyszedłeś?
Ja przyszedłem z względu takiego, że z, usłyszałem, że jest to bardzo dobrze zarabiający zawód, także stwierdziłem, że jeżeli się wykształcę w tym kierunku, to później będę dosyć dobre pieniądze zarabiał.
Mhm. Słusznie, słusznie. I, a podoba ci się to teraz?
Jak najbardziej. To jest taki kierunek pod moje, jak na-, jakby to powiedzieć tak, zainteresowanie.
Okej. Zainteresowania? Wiecie, fakt faktem jest, fakt jest taki, że wybiera się czasami szkołę W trakcie się okazuje, że to nie o to chodziło, tylko właśnie trzeba umieć powiedzieć, dobra, źle wybrałem, idę, idę gdzie indziej, bo to z tym zostanie się na całe życie. No i całe życie się męczyć, że tego nie chciałem, a fajnie, że, że akurat wam to przypasowało. A ty?
W moim przypadku zaproponował mi kolega ze z klasy starszej tą szkołę, polecił, oraz to, że też jest dobry dojazd pociągami.
Mhm. A skąd dojeżdżasz?
Dojeżdżam z okolic Poraja.
Mhm. No to faktycznie pociągiem też miałam paru uczniów z Poraja i okolic. No, jesteśmy w słynnej sali mechatronicznej, kierunku, który przyciąga bardzo wiele osób i oddaję głos uczniom tej klasy.
No to znajdujemy się, jak tu pani powiedziała, właśnie w słynnej sali mechatronicznej. Posiadamy osiem dobrze wyposażonych, wyposażonych stanowisk, na których uczymy się praktycznych zajęć. Yy, budujemy różne ciekawe układy, które później są wystawiane na dniach otwartych. Więcej może powie koleżanka.
Dokładnie. Mogłabym powiedzieć na przykład więcej o maszynach, które są wystawiane w czasie dni otwartych, bo była to na przykład maszyna, która składała sama kostkę Rubika. Nie pamiętam co prawda, ile czasu jej to zajmowało, ale to i tak pamiętam, że było sporym, powiedzmy, osiągnięciem, popisywaliśmy się tym trochę. I chciałam też powiedzieć o tym, że jestem jedyną dziewczyną w sa- w klasie mojej. Moja klasa liczy trzydzieści dwie osoby. I o atmosferze, bo bałam się, jak tutaj przychodziłam, że będzie, że sobie nie poradzę albo coś i bardzo motywowali mnie zawsze nauczyciele, zresztą nie tylko mnie, ale całą klasę. I też na klasę akurat bardzo fajną trafiłam i w ogóle ludzi w szkole, dlatego bardzo polecam tą szkołę każdemu i dziewczynom szczególnie. Jeśli się tylko boicie przyjść na mój na przykład kierunek albo na jakiś podobny, to nie macie kompletnie czego.